Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, po południu. Witam Was 5 stycznia w piątek. Ja jestem Magda i tutaj opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Dzisiaj po południu, ponieważ rano zaspałam, a teraz słuchajcie, wróciłam z pracy, ogromny ból mięśni. Ręce, nogi, wszystko mnie boli. Nie wiem, czy moje ciało po prostu nie chce chodzić do pracy, tylko mieć cały czas wolne, czy o co chodzi, nie wiem. Ale dzisiaj wiecie, o czym sobie powiemy? Dzisiaj sobie powiemy o tym, że wdzięczność i miłość do siebie to jest taki nasz tlen, to jest taki nasz oddech. Kiedy rano otworzycie oczy, podziękujcie za dwa prezenty, które macie od wszechświata. To są oczy, które się codziennie rano otwierają. Za wasze ciała, które się ruszają. Że możecie wstać z łóżka, że możecie na nowo doświadczyć dnia. I pierwsze co, jak wstaniecie, to też pomyślcie sobie, co mogę dzisiaj dla siebie zrobić. Albo jeszcze jak leżycie, to zamknijcie oczy i sobie przywołajcie, jak wygląda szczęśliwy dzień. Czym jest szczęśliwy dzień? Pokażcie mi anioły, istoty świetliste. Pokażcie mi, czym jest szczęśliwy dzień. Dzisiaj doświadczę szczęśliwego dnia. I zobaczycie, co się zadzieje. Oczy i uszy szeroko otwarte. Wiecie, to nie znaczy, że ten dzień szczęśliwy musi być usłany różami. Ale może być tak, że na przykład zobaczycie, że przyjdzie pies i poliże was po ręce, albo przyjdzie kot i zacznie się przytulać. I to on będzie pokazywał wam miłość, szczęście, oddanie, bo zwierzęta bardzo często oddają nam się. Niby mówi się, że bezwarunkowo, ale one to trochę za żarcie robią, <laughs> nie? Za to, że je karmimy. Ale zwierzęta to też jest osobny temat. To są często w zwierzętach są dusze, często w zwierzętach są nasi opiekunowie, często w zwierzętach są istoty, które mają nas chronić, które spełniają bardzo ważną rolę w naszym życiu. Ale wracamy sobie do tego szczęśliwego dnia, do dnia wdzięczności i kiedy tak rano wstaniemy, albo jeszcze leżymy, albo jak sobie siedzimy i pijemy tą kawkę poranną, to sobie tak pomyślcie, jak mogę się dzisiaj uszczęśliwić? Co mogę dla siebie dzisiaj zrobić, abym była szczęśliwa? Może to być spacer, może to być zakup czegoś drobnego, jeżeli sprawia ci to przyjemność. Może to być piękna, relaksująca kąpiel. Mogą to być ploteczki z przyjaciółkami. Może to być telefon do bliskiej osoby. Spraw sobie przyjemność. Tylko najpierw zadaj sobie pytanie, co mogę dzisiaj zrobić dla siebie, żebym poczuł się szczęśliwy, szczęśliwa.
Zapytajcie, a pokażę Wam coś. Widzicie tego anioła? Dostałam go w prezencie od Małgosi. Jest przecudowny, jest przepiękny. Zobaczcie. To jestem ja. Tak. To jestem ja. On jeszcze ma z tyłu. Z tyłu ma jeszcze wiadomość dla mnie. Ale to już jest moje. Tego Wam nie pokażę. Jest przepiękny. Powiem Wam, że patrząc na niego uśmiecha mi się buzia. I uwielbiam takie rzeczy. Po prostu uwielbiam. To są rzeczy zrobione z duszy. Prosto z serca. I być może Wy też potraficie siebie uszczęśliwić w momencie, kiedy zaczniecie coś robić. Bo często jest tak, że siadamy z kubkiem kawy albo herbaty przy stole i myślimy. Albo włączamy otępiające TV, które wpuszcza nam do głowy nie wiadomo co i patrzymy się tak bezwiednie, a w tym czasie moglibyśmy coś zrobić. Coś dla siebie. Coś, żeby siebie uszczęśliwić. Często praca twórcza pozwala naszej duszy wyłonić się spod kamieni życia. Często, kiedy robimy coś, wykonujemy coś naszymi rękoma, naszym głosem, ogólnie naszym ciałem, pozwala, aby nasza dusza uwolniła się. Często jest tak, że kiedy robimy coś z pasją, z miłością, z poświęceniem, kiedy robimy coś od serca, pozwala nam zapomnieć o tym życiu codziennym. Więc pozwólmy sobie na szczęście. Dajmy sobie to szczęście. Niech to szczęście będzie przy nas. I codziennie rano, kiedy będziecie otwierać oczy, pytajcie, co mogę zrobić dla siebie, żebym dzisiaj była szczęśliwa? No dobrze, to co? To która karta dzisiaj idzie? Archanioł Michał. No tak, ten Archanioł Michał chodzi za mną, widzicie? Chodź, Archaniołku. Chodź, aniołku, Archaniołku. Oj, tak mi ręce, oj, tak mnie palce bolą. Widzicie, że nawet karty mi się ciężko tasuje. Modlitwa pomoże w tej sytuacji. Drogi Boże i Archaniele Michale i ktokolwiek, do kogo się modlisz. Proszę o Twoją boską interwencję i tu opiszcie sytuację. Przyjmę Twą pomoc i zaufanie z ogromną radością i będę podążać za ową poradą z wdzięcznością i modlitwą. I kochani, zamknijcie oczy, weźcie do ręki długopis, weźcie do ręki kartkę i poproście o tą modlitwę. Poproście o tą, będzie widać?
No, widzicie, taki numer tu mam. <laughs> Poproście, poproście, niech przyjdzie do Was ta modlitwa. Poproście anioły, poproście istoty świetliste. Niech Wam dadzą modlitwę. Niech będzie ta modlitwa dla Was, która pomoże Wam w tej sytuacji, żebyście się czuli lepsi, żebyście się czuli szczęśliwsi. Niech się dzieje, niech się dzieje. I teraz z aniołów. Który z aniołów nam dzisiaj będzie sprzyjał? Jeszcze chociaż kończy się dzień, ale który z aniołów, kto chce być z nami? Który anioł chce być z nami? Który anioł? Zobaczymy. Idzie, idzie anioł. Archanioł Hamuel, kochani. Archanioł Hamuel idzie do nas. Chodź tu, aniołku. Archanioł Hamuel stanie? No nie stanie. Oj, kiedyś te anioły staną. No chodź. No nie staną. No patrzcie, co za uparty. Stań. Nie chcę. No to jak nie chcę, to go położę. No. Nie będziemy się przecież tutaj drażnić z aniołami, prawda? No ten stoi od razu. Nie chcę, to nie. Archanioł Hamuel. Archanioł Hamuel, kochani, to miłość, wewnętrzne dziecko, relacje, kreatywność, poczucie bezpieczeństwa, znaczenie bycia kochanym, czerpanie radości z życia, pragnienie bycia tu i teraz. Być może ta karta, i ona na pewno, a nie być może, jest w momencie, kiedy otwierasz w życiu się na radość i miłość. Archanioł Hamuel doskonale Ci w tym pomoże. Karta zachęca, abyś przypomniał sobie o pięknie świata, o radości z życia, o tym, że można żyć lekko, o tym, że Archanioł Hamuel pomoże Ci w lekkości życia. I afirmacja, którą można powtarzać. Boska radość i miłość płyną z mego serca. I zamykamy oczy i czujemy, jak ta boska radość i miłość płyną z naszych serc. Kochani, życzę cudownego dnia dzisiejszego. Jeszcze tam tego dnia zostało trochę. Przytulam Was wszystkich bardzo, bardzo mocno. Magda.